Bądź mną. Anon level 15. Potężna i majestatyczna stuleja. Chodź do gimbazy jako zagrożony gatunek. O chuj, wycieczka. Dobra, jedziesz. Bierzesz sobie 5 torebek barszczu. Hashtag Polska cebulą kwitnie. W pięciopaku taniej XD. Zapada zmierzch. Zgłodniej. Chciej se zrobić barszczyk. Kurwa, nie ma czajnika. Szukaj czajnika po całym <clears throat> hotelu. Różowy pasek 9 na 10 ma ten jebany czajnik. Kurwa. Przypomnij se, że jest puzyno. Cóż począć wać panie? Dobra, chuj, idę. Boner hard. Dobra, pukam. No, nie ją niestety. Słyszę, Jessica, chowaj lufę. Thick Karynka otwiera. Boner over 9000. Nabierz pewności siebie w sekundy. Testosteron buzuje. Ciało i dusza szaleje. I nonszalanckim głosem wyduś. No elo kurwy ulane, macie czajnik? No mamy, a co? Pyta przerażona Karynka. Odwaga upada jak Berlin w 45. Wyjąkaj z siebie. Bo ja chcę barszczyk. Masz ten czajnik i wypierdalaj. Karynka daje czajnik chętniej niż dupy. Masz go. Trofeum. Dupniem barszczyk, byku. Kurwa! Nikt nie ma kubka. Chuj, pij z czajnika. Pijesz. Czajniczek taki cieplutki i mokry. Pomyśl o Karynce. Boner's back, baby. Wpadnij na pomysł. Czajnik so close to cheap and days. Wyciągnij Rzymianina. Zacznij ruchać czajnik. Kurwa, są gorące. Chuj oparzony. Czajnik oburzony pisze na swoim Twitterze mi tu. Karynka dostaje czajnik z powrotem. Niczego się nie domyśla. Przegryw i tak.